Na pewno nie zgadniecie, o czym będzie następny odcinek na kanale Pierwszy Spożywczy. Niespodzianka. Będziemy rozmawiać o miodzie. Jednak po raz kolejny przygotowaliśmy wyjątkowe miejsce i bohaterów, którzy opowiedzą nam, jak można wykorzystać złoty nektar w swojej działalności. I z pewnością zaskoczymy Was po raz kolejny, a już na pewno będziemy polecać, bo gdy coś jest dobre, zdrowe i naturalne, to koniecznie trzeba to sprawdzić. Tym razem zajrzymy do jednego z salonów fryzjerskich w Białobrzegach. Pani Magdalena Czemko-Katus ma na swoim koncie nagrodę fryzjera roku, a jej specjalnością są m.in. zabiegi pielęgnacyjne z użyciem miodu. Już nie mogę doczekać się tej wizyty, zatem ruszajmy! Jestem niedowiarkiem i nie wierzę, że miód można wykorzystywać w branży fryzjerskiej. Za to pani Magdalena, która jest właścicielem salonu, do którego zmierzamy, mówi, że miód we fryzjerstwie się wykorzystuje i działa bardzo dobrze na włosy. Więc kto ma rację, czy ja, czy pani Magdalena? Dowiemy się tego zaraz z naszego odcinka, więc oglądajcie koniecznie go do końca. Więc zacznę od negowania wszystkiego. Miód i salon fryzjerski, tego nie da się połączyć.
Oj, da się połączyć. <laughs>
A w jaki sposób? Proszę mi to udowodnić.
Miód jest bardzo dobrze, dobrze działa na włosy, o, powiem tak. W maskach, można dodać do szamponu, można zrobić płukankę z miodu.
Mhm.
Odżywia, wygładza, nabłyszcza włosy.
Czyli tak jakby same korzyści.
Same korzyści.
Więc jak go wykorzystujemy, w jakich proporcjach? Czy trzeba to robić w salonie, czy trzeba to robić, czy można to robić w domu, czy dodajemy miód prosto do przygotowanych masek, czy kupujemy to w sklepie? Jak to wygląda?
Miód dodajemy do szamponu, no wiadomo, no drogeryjnego. Myjemy, możemy zrobić maseczkę sami w domu, możemy zrobić płukanki sami w domu. Wszystko możemy <laughs> zrobić z miodem tak naprawdę i do każdego rodzaju dodać.
No to teraz jako laik zapytam, no to chyba trzeba dbać o proporcje, żeby sobie włosów nie skleić.
Proporcje muszą być, trzeba dodać coś płynnego bardziej, żeby to wszystko rozmieszać, żeby no po prostu włosów faktycznie nie skleić.
A u Pani w salonie też dziś przygotujemy maskę, prawda?
Tak, tak, przygotujemy maskę, maska z bananem, z miodem i z mlekiem.
O, brzmi ciekawie. I na co nam pomoże?
Na banan i miód połączenie to daje, że włosy nie wypadają, przeciw wypadaniu włosów. A z kolei mleko działa na porost włosów.
Ale to nie zadziała po jednym razie, trzeba by to stosować chyba dłużej.
Nie, nie, no trzeba dłużej stosować, tak.
No to nie gadajmy, tylko róbmy po prostu.
Tylko róbmy. <laughs>
Okazuje się, że z miodu można stworzyć odżywki i maski, które wzmocnią włosy od środka. Co więcej, nie kolidują z gotowymi produktami drogeryjnymi. Jego regularne stosowanie jest w stanie przynieść satysfakcjonujące efekty dla skóry głowy i struktury włosa. Miód posiada przyswajalne cukry oraz witaminy, minerały i związki polifenolowe. Substancja ta wykazuje działanie antyoksydacyjne, bakteriostatyczne, przeciwzapalne oraz antyalergiczne. No i od słów przejdźmy do czynów. Jest pani Paulina, która dziś będzie naszą modelką i przygotujemy miodową maskę, którą możemy przygotować również w domu, prawda? O, wszystko się zgadza, więc zacznijmy od tego, co wchodzi w skład tej maski, bo to są składniki, które tak naprawdę dostaniemy w każdym dyskoncie.
Oczywiście. Dokładnie. Zaczynamy od banana.
To już jest banan, który został zblendowany.
Tak, trzeba go po prostu rozrobić nawet z widelcem, jak ktoś nie ma. Dokładnie tak.
Jeżeli ktoś nie ma blendera, to śmiało to można w jakikolwiek sposób rozdrobnić tego banana.
Widelcem. Tak.
Mamy banana, lecimy dalej. Co dodajemy?
Dodajemy mleko.
Mleko, takie
Zwykłe, najzwyklejsze mleko.
czy ilość procent jest ważna?
Nie.
Nieważne, czyli, ale w sumie nie trzeba być fit, jeżeli chodzi o włosy.
No nie. <laughs>
Kalorie nie pójdą we włosy.
To już lekko możemy sobie wymieszać, żeby się połączyło. I na koniec dodajemy miodu.
Mamy miodek, dobra. I teraz tak, jaką ilość tego miodu?
No najlepiej tak, żeby się wszystko razem ładnie też połączyło, żeby to nie było zbyt gęste i zbyt rzadkie. No to tutaj wlałam z dwie łyżeczki.
No gdzieś tak mniej więcej, tak nawet więcej troszeczkę.
No zależy też, jakie włosy są, jaka grubość włosa, jaka długość włosa.
Jeden banan wystarczy?
No na te włosy tak.
Na te włosy jeden banan.
<laughs> W zupełności.
Czyli w zależności od długości włosów trzeba patrzeć.
Dokładnie. No i już mamy ładną maseczkę, nie za gęstą.
Czy myjemy włosy przed...
Tak, teraz właśnie przystąpimy do mycia. Najlepiej szamponem oczyszczającym, żeby pozbyć się wszystkich chemikaliów włosów, to znaczy lakieru, pianki, żeby otworzyć łuskę włosa. Teraz się relaksujemy. <laughs> Nie jest za ciepła? Klientka tutaj, Paulinka, ma problem z wypadaniem włosów właśnie po covidzie, a mleko i banan to dla niej właśnie będzie odpowiednia maseczka, bo stymuluje wzrost włosa i hamuje wypadanie.
Trzeba troszkę osuszyć.
Włosy umyte, więc najwyższy czas, abyśmy przygotowaną wcześniej maskę nałożyli na naszą modelkę, a właściwie na jej włosy. Więc co będziemy teraz czynić?
Najlepiej wziąć właśnie taki fryzjerski pędzelek.
Ale on także w każdej drogerii jest tak naprawdę dostępny.
Dokładnie. I teraz pasmo po paśmie nakładamy naszą mieszankę. No to będzie mi wychodzić.
Od serca czy nie od serca?
Od serca.
Więc nakładamy tą maseczkę od serca, a później ile ona musi na naszych włosach być?
<laughs> 15 minut.
15 minut.
Jak już będą każde pasmo nałożone, wtedy jeszcze można wmasować dokładnie.
Czy sami jesteśmy w stanie to sobie nałożyć, czy raczej potrzebujemy pomocy?
Jesteśmy sami w stanie. Możemy to nakładać jak zwykłą odżywkę na włosy po umyciu.
Moi drodzy, i oto jest efekt naszej maski numer 1. Pani Paulina, proszę kiwnąć głową, jeżeli jest ok. O, pani Paulina kiwa głową, więc jest ok. To jest maska numer 1. Ale jeszcze w skrócie, są takie dwie szybkie maski, które możemy w domu przygotować. Co to za maski?
Tak, w ten sam sposób możemy przygotować maskę z awokado i miodem, która nawilży włosy suche, typowo rozjaśnione i po prostowaniach. I druga maska z płatkami owsianymi. To już jest bardziej skomplikowane, bo ją trzeba trzymać godzinę czasu, ale zwalcza łupież.
Moi drodzy, więc jeżeli macie ochotę, czas, chęć, to wykorzystajcie, stwórzcie, zróbcie tą jedną z tych trzech masek i nałóżcie na swoje włosy. Albo jeżeli nie ufacie tutaj pani Magdzie, to najpierw spróbujcie na sąsiedzie. Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę do góry i do zobaczenia. Pa, pa! Nie wiem jak wy, ale ja po dzisiejszej wizycie w Białobrzegach nabrałem ochoty na odżywienie swoich włosów odrobiną naturalnej uczty miodowej. W końcu współcześnie zabiegi kosmetyczne należą się nie tylko paniom.